Spacerujemy sobie przy przepięknym Dubai Frame i każdy sobie zadaje pytanie, czy to jest prawdziwe złoto. Nie. <laughs> Nie, to jest złota stal nierdzewna. Dubai Frame ma sto pięćdziesiąt metrów wysokości i ma przepiękny widok na nowy Dubaj i na stary Dubaj. I cały ten sufit, tutaj droga, jest oszklona, więc można widzieć, co mamy pod stopami. Tutaj obok Dubai Frame jest park z dinozaurami i park z takimi kolorowymi, kwiatowymi, różnymi wielkimi zwierzątkami, więc też tam dzisiaj pójdziemy. Aria już się nie może doczekać parku z dinozaurami, no ale my chcieliśmy też dziadkom pokazać właśnie tą piękną budowlę i wjechać tam na samą górę. Więc wjedziemy razem, <laughs> zabieramy Was, a potem właśnie lecimy na te parki e, takie przeznaczone dla dzieci. Ale fajnie, co?
Jak my jesteśmy wysoko.
Aria nie ma problemu z lękiem wysokości. <laughs> Leży sobie wyluzowana na stu pięćdziesięciu metrach. Siedzimy sobie w naszym ulubionym parku. Pamiętam, jak byliśmy tu za pierwszym razem. Ariuncia miała wtedy niecałe siedem miesięcy i chodziliśmy tutaj i patrzyliśmy sobie na te wszystkie place zabaw. I ja pamiętam, że sobie tak wyobrażałam, że ona będzie tutaj sobie biegać za kilka lat, po prostu szaleć. I to się dzieje. <laughs> Biega sobie teraz z dziadkami. My sobie tutaj odpoczywamy. Jeśli chodzi o zieleń, w Dubaju jest naprawdę bardzo dużo zielonych parków. Wiadomo, że ta zieleń jest inna niż u nas w Polsce. To jest inna roślinność, egzotyczna, tak? Natomiast jest dużo miejsc takich, gdzie można wyjść z dzieckiem właśnie na spacery, posiedzieć sobie, pochillować w pięknej, słonecznej pogodzie, więc to jest po prostu mega.
Często słyszy się opinię o Dubaju, że tutaj są tylko wieżowce, szklane budynki, zabudowania i nie ma ciekawych miejsc czy zielonych miejsc. No ja się z tym kompletnie nie zgodzę. My Dubaj zobaczyliśmy już chyba z każdej strony i tu jest naprawdę bardzo dużo właśnie parków zielonych. Może dziesięć lat temu, no to nie było tyle e, zieleni tutaj, natomiast mocno teraz postawili na to, żeby e, zadbać o to, żeby więcej było tej zieleni. Natomiast jak ja tu jestem, to ja w ogóle nie tęsknię za zielenią, bo ja całe życie miałam dużo zieleni i nie tęsknię za tym. Ja wyjeżdżając wręcz oczekuję innych widoków i mi na przykład widoki pustynne bardzo się podobają i to jest dla mnie coś nowego, to jest dla mnie coś egzotycznego, co ja chcę widzieć, nie? No bo jak na co dzień mam zieleń, to ja wcale jej tutaj jakoś bardzo nie potrzebuję, natomiast na spacery dla dziecka, no tak jak mówię, jest tutaj mnóstwo bardzo fajnych miejsc. Natomiast jeśli chodzi o ilość ciekawych miejsc do zobaczenia, to tu jest chyba najwięcej na świecie. W ogóle, no wiadomo, Dubaj jest znany z tego, że tutaj jest wszystko największe na świecie, numer jeden, najlepsze i jedyne, <laughs> tak? I, i, i jest najwięcej miejsc. Więc miejsc tu jest po prostu potąd. Nawet jak jest ten sezon letni, mega gorący, to jest tyle miejsc w środku do zobaczenia, że po prostu no, człowiek się tutaj nie nudzi. I <laughs> nie ma co narzekać właśnie na brak zobaczenia ciekawych miejsc, bo tutaj jest ich wręcz potąd. Na głowie mi usiadł. Na głowie mi usiadł. <laughs> O Jezu, kocham go.